Ej, skąd się ten koń tutaj wziął? Następny psychopata, który konia... Eee... Co to było? A, no! Proszę panią. Chyba nici z randki, jak myślicie? Będzie z tego jeszcze jakaś randka, czy nie będzie? Pani żyje? Halo? Dobra, co jeszcze muszę zrobić, żeby przejąć ten teren? Bo do zabicia to tutaj raczej już nikogo nie ma. Biedny konik. Utknął. Jak ja mam ci, koniku, pomóc? Popchnąć cię? I co, on sobie tak będzie biegał teraz? <clears throat> Ale pestka to jest bardzo ładnie ranki pestka. No bo w sumie dlaczego nie? Ej, a ten koń dalej tutaj.
Hey.
Hola.
Koń ćwiczący salsę, bo on... Albo to na jakieś e, zawody. Patrzcie, on tak drobi w miejscu. I guapo do tego. O, zasadzka. Przypadkiem odkryta. Jest tu ktoś w ogóle?
What? Put that weapon away right now! Hey, I'm talking to you!
Put that thing back in.
Kurde, to była naprawdę szybka akcja, aż sam jestem zaskoczony.